Kiedyś na amatorskich zawodach we Wrocławiu biłem się i tak zbiłem kolesia, że wszyscy krzyczeli bonus, bonus, bonus i tak to się jakoś zaczęło. Na łazarskim rejonie nie jest kolorowo, czasem zapija się smutki i bywa chilloutowo. Na łazarskim rejonie bieda tutaj piszczy, nie ma co się martwić, bo nie się zgliszczy. Tutaj pierwsza miłość i zaczarowanie, zajebałem się gównem, ale lecimy dalej. Gdzie jest Pakol T V? Lecimy dalej, to jest kurwa pozdro. Lecimy dalej, pozdro sześćset dla znajomych. Z miejsc dla V I P-ów, miałem wynajęty cały klub. Wracam sobie, piszę sobie es em es-a, zaraz dwóch typów podjeżdża, pach, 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 nie zdążyłem zareagować, byłem tak pijany, dostałem strzała, karetka i szpital i, i tyle. Mam własną działalność, mam sklep z odżywkami dla sportowców. Ja ogólnie biorę odżywki high-tech, moim zdaniem są najlepsze. Tak, bo jeszcze nie powiedziałem, bo założyłem klub, założyłem klub e, M M A e, Association e, Elite Combat, to jest elitarne stowarzyszenie bojowe w Poznaniu. Będziemy działać, zbieram ekipę, zobaczymy. Znaczy się, no, na razie zbieram ekipę, na razie jeszcze to nie ruszyło tak do końca. Znaczy się, no ja będę instruktorem M M A, nie? Ja zaczynałem przygodę z M M A, jak byłem szczeniakiem. Po całej Europie walczyłem z najlepszymi. Tak, jak oceniam swój rap? Myślę, że jest spoko. Wiadomo, nie, niektórym może się nie podobać, yy, niektórym może się podobać. Yy, te piosenki, co są na, na wrzucie, wrzucałem niedawno, znaczy się z rok, dwa lata temu. Pracujemy na, nad, nad płytą, która się okaże w grudniu dwa tysiące trzynastego pod tytułem Na rejonie. Rozjebiemy system normalnie w Poznaniu nie będzie kurwa takiej płyty jak ja zrobię. Że jak zapierdolisz kolesiowi kurwa w uszy, ale kurwa z całej epy, to kolesia tak ugłuszysz kurwa i mu tak wykurwisz kurwa takiego wielkiego luja, że on kurwa nie żyje, nie? A ja się o szesnastej umawiam z dziewczyną. Mam kobietę z Warszawy kurwa i to jest największy przypał. Moja dziewczyna ma na imię Courtney. Ona jest zajebista w chuj. Jest ładna kurwa w chuj, nie? Ona jest pedałem, nie?
Rapuj po angielsku.
Tej, angielski kurwa.
Freestyle po angielsku.
Kiss my ass kurwa, say my dick kurwa. Czasem bywam na wilcie, na uziomkę na kwadrat. Wypijamy flaski, leżymy na wacie. Chuj wbijam w hejterów. Chuj mnie to podoba kurwa i nie mów mi tego. Jestem najlepszy kurwa w Poznaniu kurwa. Jestem najlepszy w chuj. I kurwa nie mów mi tego kurwa, zajebałem się w chuj i chuj. Czasami wbijam na kurwa łazarski. Lecimy z tematem, kurwa jest wielki chuj. Jesteśmy Pakolem, tutaj na Pakol T V. Lecimy z tematem, jest zajebisty freestyle.
Ładny freestyle.
Ło. Ło. Wyjebałem chuj.
To lackim rejonie, nie jest kolorowy, zapije się smutki. I było tyle to Wankol T V. Jest kurwa dobrze.
Ty, daj mu lupę jeszcze!
Wankol T V. Pozdro sześćset dla znajomych.